Dzień dobry kochani, mam nadzieję, że się dobrze macie po świętach, że brzuszki są najedzone, ale nie przejedzone. U mnie niestety brzuszek przejedzony. <laughs> Ja w tym roku, nie wiem, jakoś tak wszystko mi smakowało, słuchajcie. No ale już od dzisiaj na spokojnie, dieta taka normalna, codzienna, więc mam nadzieję, że mi się to wszystko ureguluje. Ale mam wrażenie, że ciągle mi się chce jeść, wiecie. <laughs> To tak jest, jak człowiek rozciągnie żołądek, to później ciągle głodny chodzi. Dobra, dzisiaj w odcinku mamy nowości z Mexmo. Mexmo i Andzia There znacie. Jeśli nie znacie, no to poznajcie, bo naprawdę robią fajne produkty. Mamy tutaj Frozen Roses, jest to paletka, no tak jak nazwa mówi, Frozen Roses, czyli takie mroźne róże. I rzeczywiście jest to taka dosyć chłodna paleta. Sądzę, że sama bym jej nie kupiła, dlatego że to nie są moje kolory. Ja lubię bardziej cieplejsze tonacje, ewentualnie takie naturalne, ale już jeśli chodzi o chłodne tony, takie fiolety, no to może nie mój vibe, aczkolwiek no zobaczymy. Coś pewnie wymyślę, jakiś fajny makijaż, bo to nie ma tak, że jak nie moje kolory, to makijażu się nie da zrobić, da się zrobić. Mexmo, słuchajcie, to jest firma, która bardzo dba o dobrą jakość i to widać w przypadku każdej palety. Także no, z miłą chęcią dla Was przetestuję. Oprócz palety do oczu mam również paletki do konturowania twarzy. Jak widzicie, są dwie. Ta w ciemniejszym opakowaniu jest do ciemniejszych karnacji, a ta w jaśniejszym opakowaniu do jaśniejszej karnacji. Fajnie, że wypuścili naraz dwie, bo wtedy człowiek ma wybór. Oprócz paletek mam jeszcze wosk do brwi. Słuchajcie, taki przezroczysty, tak to wygląda. Bardzo ładnie pachnie, bardzo ładnie pachnie. To jedyne, co mogę na razie powiedzieć, bo jeszcze go nie używałam. Ja co prawda mam makijaż permanentny brwi, natomiast na brwiach są włosy i to całkiem sporo, więc chętnie wypróbuję sobie ten wosk, bo co prawda wosku nie używam, tylko żel, no ale jakby nie ma tutaj problemu, wypróbujemy sobie wosk, zobaczymy, jak sobie poradzi z moimi brwiami. Jeżeli macie ochotę na taką treść dzisiejszego odcinka, to ja bardzo Was serdecznie zapraszam. Zbliżę się do Was, zaczniemy od brwi. Weźcie sobie coś dobrego do jedzenia albo do picia i jedziemy z odcinkiem. Dobra, to zaczniemy od brwi. Wosk jest przezroczysty, ja go trochę nałożę na szczoteczkę. Chcę, żeby nie było tego za dużo, więc trochę sobie wetrę w dłoń. I słuchajcie, ja już się tak przyzwyczaiłam do takiej pracy, że nadmiar wcieram w dłoń, <laughs> że to już chyba jest nie do ogarnięcia w inny sposób u mnie.
O, wow! No powiem Wam, że nie wiem, czy Wy to widzicie. Mam nadzieję, że uda mi się to pokazać, ale włoski stoją mi jak postawione na lakier. No fajnie, dobrze. Dobra, zobaczymy, jak to później będzie wyglądało, natomiast no, na razie jestem pod wrażeniem pozytywnym. Przechodzimy teraz do paletki, albo nie, może zaczniemy od twarzy. Zaczniemy od twarzy, gdzie ja mam tutaj gdzieś podkład swój, który ostatnio testuję. Od jakiegoś czasu już testuję Clarinsa, ten matowy podkład. Podoba mi się, więc dzisiaj też go nałożę na siebie, na twarz. Najpierw pojedziemy pierwszą warstwą. Ok, to teraz użyję tej paletki do konturowania. Ja wezmę tą do ciemniejszej karnacji i zacznę od bronzera. I to było na tyle. Róż nałożę później, na końcu. Teraz przechodzę do oczu i nałożę korektor Tarte Ultra Creamy. On jest w odcieniu 29N Light Medium. Kolejna mała próbeczka, trzecia już, słuchajcie, moja. I muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajny korektor i zamówiłam już sobie taką pełnowymiarową sztukę. Także czekam, aż do mnie przyjdzie. Nałożę go jeszcze na łuk brwiowy, tak żeby wyrównać moje brewki. I na powiekę jeszcze nakładam trochę bazy z Art Deco. Ostatnio moja ulubiona. Dobrze nawilża powieki i bardzo ładnie cienie się na niej zachowują. Idealnie. To możemy przejść teraz do makijażu. Tak jak Wam mówiłam, to nie będzie łatwe zadanie dla mnie, dlatego że to są totalnie nie moje kolory. Ale mam jakiś tam pomysł na make-up.
Też nie chciałabym iść na łatwiznę i używać brązów, bo ja bym mogła sobie wybrnąć po prostu używać brązów plus ten kolor taki, nie wiem, buraczkowy, vintage. Mogłabym, że tak powiem, obejść to wszystko. Natomiast chciałabym jednak pójść trochę pod górkę i użyć tego fioletu. I chyba od tego właśnie fioletu zacznę. Nałożę go sobie trochę na dolną powiekę i trochę w kącik zewnętrzny. To będzie najciemniejszy kolor. Zobaczymy, co się będzie działo później, ale od tego zacznę. Kolejny kolor, który wezmę, żeby rozblendować troszkę ten fioletowy, to będzie ten kolorek. On to jest taki przygaszony, brudny róż. Mam nadzieję, że mi się uda troszeczkę tutaj rozblendować ten fiolet. Myślę, że to był akurat dobry pomysł. No i teraz coś, co mi troszkę tak jakby naprowadzi ten makijaż na moje tory, czyli tak trochę zniweluje ten fiolet, jednocześnie podbije kolor mojej tęczówki. To będzie ten kolor vintage, taki buraczkowy. To jest taki kolor, który bardzo ładnie gra z moją tęczówką, więc myślę, że trochę go dam na dolną powiekę. Wracam jeszcze do tego fioletowego. I znowu buraczkowy. Ok, to teraz czas na błysk. Co prawda jest napisane, żeby nakładać go na klej do brokatu, ale ja chwilowo takiego nie posiadam, dlatego że mi się skończył, zamówiłam przed świętami i jeszcze nie przyszedł. Także nakładam, słuchajcie, po prostu. Nie chcę nakładać palcem, także wezmę taki numer, zrobię, że na płaski pędzelek nałożę trochę bazy i spróbuję na tą bazę przenieść brokat, ten błysk, znaczy się, to nie jest brokat, błyszczący cień. Muszę Wam powiedzieć, że to też działa.
I to działa bardzo dobrze, bo nic mi się tutaj nie osypuje póki co.
Gonna swim it over. It feels like you
Dobra, teraz w kącik wewnętrzny nałożę ten jaśniutki Pink Dust. I też tak samo nakładam na bazę. I to mi się bardzo ładnie wszystko na tej bazie trzyma. Trzeba tylko zadbać o to, żeby nie było tego za dużo, tak? Żeby tej bazy nie było za dużo, żeby ona była na pędzelku, ale ja później ją jeszcze wcieram w dłoń. Na koniec jeszcze wyblendujemy troszkę, wyciągniemy tutaj ogonek tego makijażu trochę w kierunku skroni. Ok. Poza kadrem zrobię prawe oko i wrócę do Was. Zobaczymy, co dalej. Czy będziemy lepić rzęsy do tego, czy nie? Zastanowię się. Dobra, mamy to. Jeszcze tylko ja lubię sobie tak popatrzeć przodem do przodu i jeszcze zrobić taki ostatni szlif, żeby wszystko było w miarę symetrycznie. Przydałoby się teraz przyciemnić linię rzęs. Zrobię to eyelinerem nyksowym.
got it. You want your roller coaster. Don't ask me about my freedom. Don't ask me about my
Myślę, że do tego makijażu przydałyby się sztuczne rzęsy, słuchajcie. Najpierw, zanim rzęsy sztuczne, to jeszcze spróbuję nałożyć trochę maskary z Lancome.
wisdom. You want it, you need it, but why?
Tak z pomalowanymi rzęsami zdecydowanie to lepiej wygląda, ale tak sylwestrowo bardziej może będzie wyglądało z rzęsami sztucznymi, doklejanymi. Ja mam tutaj Bambi Lashes, Mio i Beauty Vitrix. One są idealne, właśnie ten model Bambi. Są po prostu genialne, dlatego że są przepiękne, długie, zakręcone, ale jednocześnie bardzo subtelne i delikatne. Ja uwielbiam, przynajmniej dla dojrzałego oka to są idealne rzęsy. Nie miałam lepszych, naprawdę nie miałam lepszych.
Bardzo ładnie, idealnie w punkcik. Z pełną świadomością już skończę na tym, nie będę wykorzystywać rozświetlacza, dlatego że chcę, żeby oko było błyszczące i zrobię jeszcze błyszczące usta. I jak jeszcze by były błyszczące policzki, to myślę, żeby mogło to być za dużo, więc makijaż twarzy kończę na tym. A na ustach, słuchajcie, pojawi się kredka Lipmatic Pierre René numer 10 i do tego Lip Oil też Pierre René. Czego bym nie użyła innych kredek, pomadek, matowych, takich, siakich i tak wracam do kredki i błyszczyka, tudzież olejku. No słuchajcie, no dla mnie to jest, nie ma nic lepszego naprawdę. Różne, różne rzeczy miałam na ustach, a i tak wracam do tego duetu. Z wielkim zdziwieniem stwierdzam, że to, co widzę na moich oczach, czyli ten makijaż, który udało mi się namalować, jest naprawdę obłędny, mimo że jest namalowany kolorem, po który ja bym pewnie nie sięgnęła z własnej woli. Jest to fiolet. Bardzo rzadko u mnie na oczach go zobaczycie. Mogłaby być to naprawdę moja propozycja makijażu sylwestrowego. Mamy błyszczące oko, mamy błyszczące usta. Do tego fajnie też zrobiona twarz, więc tutaj jakieś duże kolczyki, mała czarna i możemy śmigać na Sylwestra i się bawić do upadłego. Na koniec jeszcze kilka słów o nowościach Mexmo. Wosk do brwi. Poza tym, że bardzo ładnie pachnie, to już mówiłam na początku, to bardzo dobrze też trzyma włoski. Więc moje pierwsze wrażenie to jest wow, wow i jeszcze raz wow. Jakby włosek wygląda jak po laminacji. Czeszesz go i on zostaje tam, gdzie go zaczesujesz. Więc naprawdę pierwsze wrażenie bardzo pozytywne. Co zaś do paletki, zarówno jeśli chodzi o oczy, jak i paletki do konturowania. Słuchajcie, więc tak, no Mexmo to już jest jakość sama w sobie. Ja co prawda wolę troszeczkę maty, jak są mniej suche, natomiast one mają naprawdę bardzo silną pigmentację, bardzo ładnie też ten fiolet, zobaczcie, to fioletowy kolor, ja zresztą specjalnie go wzięłam, żeby zobaczyć, czy nie, na przykład nie narobi dziur, albo czy nie będzie wytracał koloru przy blendowaniu. Naprawdę jest kozak, jest kozak. Co do błysków, też zobaczcie, że nie miałam kleju do brokatu, więc Znalazłam sposób na to, żeby przykleić go na bazę i też fajnie się trzyma ten błysk. To samo jeśli chodzi o paletkę do konturowania, też fajna jakość, bardzo mi się podoba kolor tego różu w ogóle, Like a Doll, bardzo mi się podoba. Ślicznie wygląda na policzku. Także jakby moja ocena na taką pierwsze zetknięcie z produktami jest bardzo pozytywna. Zresztą nie spodziewałam się niczego innego. Myślę, że Andzia nie zdecydowałaby się wypuścić jakiegoś bubla. No i tyle. Tyle, moi drodzy, moje drogie. Ja się jeszcze nie mogę napatrzeć na te moje fioletowe <laughs> oko. Dajcie znać, czy Wam się podoba taki makijaż i czy byście zrobiły sobie taki makijaż na przykład na Sylwestra. I czy w ogóle jesteście fankami ciepłych odcieni na powiekach, czy chłodnych, czy naturalnych. Ja, tak jak mówiłam, ciepłe i naturalne, chłodne nie bardzo, aczkolwiek zobaczcie, to jest wyjątek od reguły. Bardzo mi się podoba. <laughs> Dziękuję Wam za dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się.